Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz sumę długości krawędzi graniastosłupa prawidłowego ośmiokątnego, w którym krawędź podstawy ma długość sześć, a krawędź boczna jest dwa razy dłuższa. Ok, no to zaczynamy. Krawędź podstawy to A i tu jest sześć. Krawędź boczna, czyli wysokość tego graniastosłupa, jest dwa razy dłuższa, czyli dwa razy sześć, a to jest dwanaście. No to zaczynamy od krawędzi podstawy. Mamy prawidłowy ośmiokątny, czyli w jednej podstawie mamy osiem krawędzi i w drugiej podstawie mamy osiem krawędzi, czyli łącznie mamy szesnaście krawędzi o długości sześć. Dodać. I skoro mamy prawidłowy ośmiokątny, to znaczy, że on ma osiem ścian bocznych, czyli będziemy mieć osiem krawędzi o długości dwanaście. dziewięćdziesiąt sześć. Dać dziewięćdziesiąt sześć. To łącznie sto dziewięćdziesiąt dwa. Czyli suma długości krawędzi graniastosłupa prawidłowego ośmiokątnego wynosi sto dziewięćdziesiąt dwa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.